Nie można przesadnie żądać od Pana Boga znaku, który by potwierdził nasze intuicje. Otóż w naszej pobożności jest takie poszukiwanie cudów, a to gdzieś coś się wydarzyło. I uważamy, że jeżeli to komuś opowiemy, albo pokażemy filmik, albo jakąś relację, to ktoś jeszcze bardziej uwierzy. Myślę, że to jest błędna droga. To jest takie nadmierne żądanie znaków. Pan Jezus powiedział do Izraelitów: żaden znak nie będzie wam dany, ponieważ wystarczą wam te znaki, które już były w historii. Znak Jonasza. Powinniście dobrze zrozumieć, o co chodzi. Myślę, że takimi znakami, które najbardziej objawiają Pana Jezusa, są znaki sakramentalne. Po co jechać na drugi koniec świata, żeby jakiegoś człowieka, nawet bogato wyposażonego w zdolności uzdrawiające przez Pana Boga, spotykać? Każda Eucharystia ma charakter uzdrawiający i to jest największy znak.